Cześć, z tej strony Grzegorz, witam Was na kanale AutoDiscover. W dzisiejszym odcinku jest ze mną biały Dodge Durango. Przeszło dwa lata minęły od premiery naszego poprzedniego filmu z Dodge'ami Durango. Również dwa białe, również pod naszym biurem w Krzeszowicach nagrywaliśmy. Pokazujemy go Wam tylko i wyłącznie dlatego, że ten znaczek nie jest tutaj fejkowy. Jest to prawdziwy Dodge Durango Hellcat, ponad siedmiusetkonny silnik pod maską, co czyniło go w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku najmocniej seryjnym produkowanym suwem na świecie. Nie omieszkam zrobić w tym aucie launch control i potestować go w czasie jazdy. Wyzerowałem spalanie, wyjeżdżając z Krzeszowic. Pojedziemy sobie w miarę przepisowo, znaczy przepisowo, <laughs> natomiast w miarę dynamicznie. Także zgadnijcie i napiszcie w komentarzach, jakie będzie spalanie. piętnaście, dwadzieścia pięć czy trzydzieści pięć litrów. I powiem Wam, nie wiem, co bardziej, co większego banana na twarzy powoduje, czy dźwięk tego wydechu, czy dźwięk tego kompresora. Jedno i drugie to jest absolutny fenomen. Kompresor niecałe trzy litry pojemności. Ogólnie to auto nie jest w żaden sposób e, wysiłowane e, i wyżylone. Spory potencjał tuningowy. E, wydech e, fabryczny X-Pipe. Nieco Dodge ugłaskał nam ten e, układ wydechowy. Jest na pewno spokojniej niż w e, Chargerze i Challengerze e, Hellcacie. Teraz jedziemy sobie akurat na sporcie. E, zmienimy sobie może na auto. No i powiem Wam, że jadąc takie przepisowe sto czterdzieści w tym wnętrzu jest naprawdę przyjemnie. Wydech sobie burczy z tyłu. Centralnie umieszczony obrotomierz, na środku wyświetlacz cyfrowy, po boku wyświetlacze analogowe, temperatura płynu chłodniczego oraz poziom paliwa. Sam bak prawie sto litrów pojemności. Myślę, że średnie spalanie między dwadzieścia a dwadzieścia pięć litrów trzeba liczyć. No myślę, że osiemnaście dla kogoś, kto kupuje tego Hellcata, żeby jednak od czasu do czasu zawstydzić jakiegoś młokosa w B M W albo Mustangu na światłach. Sam samochód, słuchajcie, robi trzy osiem do setki fabrycznie i około dwunastu sekund robi ćwiartkę, co sprawia, że dzięki napędowi na cztery koła, mimo tym gabarytom dwie i pół tony masy, samochód jest szybszy na torze od Mustanga Shelby G T pięćset. Silnik sześć dwa mamy również w T R X-ie, natomiast T R X Pickup.
Mosty przeniesienia napędów, więc ten napęd już jest jak, jak w klasycznej terenówce. Będę to wielokrotnie powtarzał, no to auto jest po prostu niesamowite. Nie dość, że zapakujecie sześć lub siedem osób, to jeszcze pociągniecie przyczepę, czy kempingową, czy łódkę. Samochodów pewnie nikt nie będzie ciągał. Natomiast Amerykanie śmieją się, że to jest jedyny samochód, w którym na przyczepę zapakujecie samochód do dragów, czyli do ścigania się na jedną czwartą mili, ponieważ uciąg na haku w tym samochodzie to jest w przeliczeniu cztery europejskie tony, cztery tysiące kilogramów. W Europie, w Polsce będzie to wbite trzy i pół tysiąca kilogramów, czyli maksymalna dopuszczalna masa przyczepy z hamulcem w przypadku posiadania przez prowadzącego prawo jazdy kategorii B plus E. Bazowa wersja skonfigurowana na osiemdziesiąt tysięcy dolarów, dziesięć tysięcy dolarów dorzucone w opcjach. Moim zdaniem egzemplarz skonfigurowany dokładnie tak, jakbym go konfigurował zapewne dla siebie, jeżeli bym kupował Durango, czyli mamy tutaj pakiet Technology, w ramach tego pakietu Technology mamy adaptacyjny tempomat, oprócz tego mamy kilkanaście, nie powiem Wam ile, kilkanaście głośników poukrywanych w różnych e, dziwnych e, miejscach, ponad osiemsetwatowy wzmacniacz. Także jeżeli, e, jeżeli chcemy zamiast dźwięku wydechu czy, czy kompresora posłuchać jakiejś muzyki, to oczywiście możemy posłuchać. Macie fajny rodzinny samochód, którym przewieziecie szóstkę albo siódemkę pasażerów. Nawet wręcz możecie namówić żonę, że idziemy kupić, kochanie, idziemy kupić fajny rodzinny samochód. Zobacz, jaki tutaj bagażnik, pięćset litrów chyba przy złożonych tylnych siedzeniach, dwa i pół tysiąca litrów pojemności przy złożonym komplecie siedzeń. No moim zdaniem jedyną wadą tego samochodu jest spalanie. Najodważniejsi nawet potrafią zagazować te silniki. Mamy tutaj e, bardzo prostą jednostkę, żeliwny blok silnika, półkuliste komory spalania chemii, to jest klasyczny silnik chemii. Na pewno te samochody też są wrażliwe na częste zmiany oleju, także tutaj co pięć tysięcy kilometrów na pewno bym nowemu właścicielowi sugerował zmieniać olej. Natomiast dla właściciela to nie jest pierwsze Durango. Ma w tym momencie Durango pięć siedem. <laughs> Sorry, ale nie mogę sobie Nie mogę sobie darować. Zmienia Durango pięć siedem na, na to, natomiast na obecną chwilę poprzedniego Durango nie zamierza sprzedawać, także jeżeli tamtego będzie traktował jako daily i tym nie będzie robił, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści tysięcy kilometrów, to moim zdaniem spalanie rzędu dwudziestu litrów plus minus, naprawdę mając taki samochód można, można, można znieść. A jeżeli chodzi o prowadzenie, o trzymanie się drogi, to Dodge <laughs> musiał coś zrobić, ponieważ zwykłe kanapowe Durango pewnie w pierwszym lepszym zakręcie gdzieś tam z tej drogi by wyleciało.
Tu jak na amerykański samochód jest naprawdę dobrze. Mamy tutaj oczywiście elektronicznie stabilizowane amortyzatory, że jest dość twardo. W tego typu samochodzie twardo ma być. Oczywiście w zależności od wyboru trybu jechaliśmy na auto. Fajne kubełkowe fotele, e, skórzane z wypełnieniem z alkantary, czyli tak mniej więcej jak Europejczycy lubią. Mamy tutaj wszystkie dogodności, których kierowca mógłby potrzebować. Mamy trzystopniowe ogrzewanie fotela kierowcy, mamy również wentylację. Mamy tutaj wersję poliftową z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, także już duży ekran centralny. Tutaj tą konsolę środkową Dodge przeprojektował. Moim zdaniem jest fajnie, świeżo. Tutaj również większość obsługiwana dotykiem. No jedyne co może budzić jakieś zdziwienie, to że chyba nie do końca Dodge miał pomysł na ustawienie przycisku od podgrzewania kierownicy. Fajnie, że nie trzeba go gdzieś tam szukać, jak to w niektórych samochodach czasami bywa, bo ja bardzo lubię, jak nie wiem, wsiadam do auta, jest mega zimno i pierwsze co to zawsze za-, załączam sobie to, e, ogrzewanie kierownicy. Wjeżdżamy. Bardzo fajne miejsce na mapie Katowic, fabryka porcelany. Pamiętam, jak tutaj byłem kilka lat temu, e, to zupełnie inaczej to wyglądało. W tym momencie miejsce mega tętni życiem. Jesteśmy już w Katowicach, przed naszym katowickim oddziałem. No tu się dziwić po najmocniejszym aucie świata. No może stwierdzenie trochę na wyrost, ponieważ mamy już Ferrari Purosangue, które z silnika V dwanaście generuje nieco więcej koni mechanicznych niż ten Hellcat. Mamy również Tesla Plaid X, natomiast to jest bardziej odkurzacz czy też mikser, a nie samochód. Także umówmy się, że tylko i wyłącznie Ferrari Purosangue jest mocniejsze od Hellcata, a to już naprawdę Liga Mistrzów super samochodów. Natomiast to wytwór amerykańskiej motoryzacji. W Stanach przeciętny Amerykanin ten samochód mógł kupić za osiemdziesiąt tysięcy dolarów plus dodatkowe wyposażenie i nawet taka kwota dla Amerykanów wydawała się zbyt spora. W, aktualnie w sądzie w Stanach Zjednoczonych jest pozew zbiorowy, ponieważ Dodge w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wypuścił Durango Hellcat jako wersję limitowaną, przez co teoretycznie właśnie ta cena miała być wyższa. Oczywiście inflacja światowa sprawiła, że te samochody wcale nie staniały, natomiast i tak właściciele są wkurzeni. Zresztą w Ameryce jak ktoś może kogoś pozwać i zarobić dzięki temu pieniądze, to zazwyczaj pozywa. trzy tysiące sztuk Hellcata miało być wyprodukowanych i koniec. Wszyscy, którzy właśnie płacili pod sto tysięcy dolarów za ten samochód, no mówiąc krótko, są delikatnie tu niezadowoleni, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Dodge wznowił produkcję. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku znowu można było zamówić Dodge Durango Hellcat. Sam samochód, oczywiście brakuje nam tu jeszcze dwóch znaczków, pewnie już to zauważyliście, zanim napiszecie w komentarzach, to Wam wytłumaczę. Niestety Nie mamy jeszcze tutaj znaczka S R T i nie mamy listwy na nadkola. Niestety przyszła niewłaściwa. Auto jest na czerwonych blachach. Zrobiliśmy przegląd, jesteśmy w trakcie testów. Sam samochód, wersję Hellcat, tak jak Wam wcześniej mówiłem, niewiele się różnią optycznie od standardowych wersji. Oczywiście mamy na grillu znaczek S R T, <laughs> którego tutaj, tak jak mówiłem, nie ma. I mamy taką dokładkę spoilera z przodu i w zasadzie tyle. Jeżeli przejdziemy sobie dalej, no oczywiście wrażenie zwracają mega, mega duże zaciski. Zobaczcie, nawet palca nie jestem w stanie tutaj włożyć. Co prawda one mają no, wielki napis S R T, natomiast mniejszy Brembo. Są to hamulce stworzone we współpracy z marką Brembo. Mamy tutaj pakiet Black Optic, w skład którego wchodzą czarne znaczki, czarne lusterka i charakterystyczne dla właśnie tej wersji Black Optic dwudziestocalowe felgi. Zaraz sobie przejdziemy do biura, podsumujemy koszty. Pod tym akcesoryjnym dyfuzorem zmienionym na życzenie właściciela skrywa się hak. E, oczywiście jest to amerykańska wersja z wpinką pod europejski hak, który tutaj w każdej chwili można zamontować. E, no i tył, który się praktycznie nie różni od em, każdej innej wersji. Nie mamy takich czterech końcówek układu wydechowego, standardowe, może troszkę większe niż w wersji pięć siedem, natomiast myślę, że takie same jak z tego co pamiętam w wersji sześć cztery. Pakiet Black Optic, czyli właśnie czarne te końcówki układu wydechowego, czarny napis Durango, no i właśnie ten S R T z logo Hellcata, tylko i wyłącznie po tym, jak i po tym również dedykowanym dla wersji Hellcat spoilerze możemy poznać, że jest to usportowana wersja. Także mega, mega mało szczegółów, natomiast bardzo fajnie właśnie dla tych, którzy nie chcą się wyróżniać. Jeżeli chodzi o środek, również różnic nie ma dużo. Na pewno uwagę zwracają te białe przeszycia z logo S R T i z logo Hellcata, zarówno na wszystkich fotelach pierwszego, jak i drugiego rzędu. Tutaj właściciel w Ameryce zdecydował się na konfigurację sześcioosobową, czyli w drugim rzędzie mamy fotele kapitańskie. Opcjonalnie również może być ławeczka, pewnie w zależności kto kogo wozi, czy dzieci są mniejsze, czy większe, czy dwójka, czy trójka. Zazwyczaj ta decyzja jakby jest od tego uzależniona. Tutaj bardzo fajnie, to też rzadko się zdarza, to było tylko według stickera pięćset dolarów dopłaty. Mamy podłokietnik w drugim rzędzie. Jest to standardowy, praktycznie taki sam podłokietnik, słuchajcie, jak z przodu. I oczywiście jesteśmy w amerykańskim samochodzie. Mamy miejsca na cup holdery. Oczywiście mamy też trzeci rząd. Powtórzę to jeszcze raz i będę powtarzał. Najmocniejszy seryjnie produkowany samochód na świecie, który posiada trzy rzędy siedzeń i można nim przewieźć więcej niż pięć osób. Oprócz tego fajne akcenty, czerwone, albo jakby to Adam powiedział, burgundowe pasy Pasy bezpieczeństwa. Dobra, tyle o środku, ponieważ środek jak każde inne Durango. Jeżeli jesteście zainteresowani, to odsyłam Was, tu będzie karta z filmu, gdzie szerzej omawialiśmy wersję z silnikiem pięć siedem. Natomiast chodźcie do biura i powiem Wam, ile za coś takiego trzeba zapłacić. Jeżeli chodzi o koszty sprowadzenia i naprawy podobnego egzemplarza, zacznijmy od kosztów naprawy. Nasz doradca Bartek, który prowadził pana Piotra, wyszukując ten egzemplarz i doradzając jego zakup, wpisał koszty naprawy jako minimum sześćdziesiąt tysięcy złotych. Jak myślicie? Dużo, mało, zmieściliśmy się, nie zmieściliśmy się. Auto było uszkodzone przede wszystkim w przednie koło. E, koło leżało, to też najpierw auto pojechało do mechanika. Było kupione z przebiegiem niecałe dziesięć tysięcy mil. Co ciekawe, wszystkie elementy zawieszenia, jak i zresztą wszystkie części do naprawy blacharsko-lakierniczej udało nam się kupić w Polsce. Największe obawy miałem gdzieś o ten poliftowy zderzak, poliftowe lampy, bo z tym bywały największe problemy, gdy zaczynaliśmy sprowadzać pierwsze egzemplarze Durango po, po drugim lifcie, czy po trzecim lifcie nawet już. J G D jak zawsze przyszło z pomocą, opracowali już, zakupili, sprowadzili. Można u nich kupić kompletny body kit, żeby przerobić swoje Durango na wersję S R T. Co prawda zderzak się niewiele różni, ma dodatkowy taki element spoilera dolnego, natomiast zderzak do Hellcata jest dostępny w firmie J G D Atak, którą polecamy. Zawsze u nich kupujemy, jeżeli, jeżeli są jakieś problemy gwarancyjne, również nie ma problemu, wymieniają części, jeżeli jest taka potrzeba. Zderzak kupiliśmy w zamienniku, nie trzeba było ściągać oryginału ze Stanów, natomiast większość zawieszenia kupiliśmy albo nie kupiliśmy całego kompletnego zawieszenia, bo nikt takiego nie miał, natomiast, natomiast wszystkie elementy udało nam się szczęśliwie kupić w Polsce. Była jedna, jedyna rzecz, która w Polsce nie była dostępna, musieliśmy ją sprowadzać pod koniec naprawy ze Stanów Zjednoczonych, było to prawe przednie nadkole. W wersji Hellcat czy też w wersji poliftowej się różni, niestety tego nadkola w Polsce nie można było dostać. Serdecznie zapraszamy Was do Katowic, ale również do wszystkich naszych biur. Coraz więcej tych biur na mapie Polski i kolejne mamy zamiar otwierać. Z doświadczenia widzimy, że chcecie do nas przyjeżdżać, chcecie nie tylko kawę na ławę, ale również przy tej kawie wypitej porozmawiać o imporcie, żebyśmy Wam doradzili, co warto, a co nie warto, bo nie, to nie jest tak, że i to wydaje mi się wszyscy potwierdzą i tym się od większości naszej konkurencji różnimy, że nie namawiamy Was do wszystkiego, tylko przede wszystkim Wam doradzamy, żebyście kupili samochód, z jakiego będziecie zadowoleni, a nie po prostu samochód kupili. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zapraszamy na naszego Facebooka, Instagrama, TikToka i oczywiście sub, jeżeli jeszcze nie subujecie kanału, a oczywiście łapkę w górę również zostawcie, będzie nam bardzo miło. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!